Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem z...
Striko zero trzy zero jeden.
To ten tutaj yy, i Mariusz D D Z, yy, czy jakoś tak, na YouTubie, jeśli chodzi o jego kanał. Yy, no i tak naprawdę yy, fajnie jest. Yy, siedzę sobie z moimi przyjacielami. Yy, no to ten to trochę random, ale no dobra. Yy, no i są wiadomości, zaraz coś będzie lecieć. No i jesteśmy yy, w wydaniu wiadomości. No, okazuje się, że w Brookhaven będzie wojna. Mieszkańcy, chowajcie się, idźcie do schronów. No to się... No i właśnie słyszeliście to, chłopacy? Co tu było? Ej, no słyszałem.
Znowu jakaś wojna.
No kurczę, słabo jest, no co nie? Yy, powiedz, jak się nazywałeś, Ryszard, yy, znaczy twój kanał.
Striko zero trzy zero jeden.
A no, musimy iść do auta. Yy, Ryszard, ty będziesz prowadzić.
Dobra.
Czekaj, m-, yy, Mariusz za nami za chwilę przyjdzie. Ła, ale my mamy wypasioną furę. Jedźmy do sklepu, yy, z ubraniami, co nie?
Dobra.
Czekaj tylko na Mariusza, poczekaj.
A dobra. Mariusz, wsiadaj.
No czekajcie, chłopaki, muszę zamknąć drzwi dokładnie. Dobra, to ja, my się widzimy już w sklepie. No i to jest nasze wyposażenie, znaczy mamy więcej rzeczy, ale oczywiście później się dowiecie. Teraz musimy pojechać po jakąś ciężarówkę. Ale nie stać nas na czołg. Więc jedziemy. A w ogóle zobaczcie, jak te auto szybko leci. Znaczy pierw dom jakiś weźmiemy.
O, to na...
Znaczy bazę. To czekaj, ja wezmę. Ej, a schowaj ten, y, ten dom, jak, znaczy y, ten samochód w naszej bazie. Dobra, widzowie, jesteśmy już w schronie. Za chwilę wam go pokażę, tylko y, czekajcie chwilę. O, o! Wszyscy do tyłu! Wszyscy do tyłu! Szybko! Wleciała bomba jakaś po schodach! Wszyscy! Wszyscy do wyjścia, tak się kierujcie! A! Gdzie ty jesteś?
A, dobra, to teraz będziemy wam pokazywali, jak wygląda nasza baza. Ocencie ją od jeden do dziesięciu. Mów coś, y, czy nie? Y, Dobra, patrzcie. Tu tak mamy fajnie. Y, Jest tu bardzo mega bezpiecznie. Y, Tu jest y, Mariusz, tu Janek, a ja jestem tutaj. Y, Tu mamy... Latarka mi zgasła. Janek, zapal latarkę! Latarkę zapal! O Boże, jakaś lalka! Jezu, co tu się dzieje? Ale patrz, mamy tu jakieś pistolety. Sam je robiłem, to co się dziwić. E, No ale dobra. Y, mamy tu różne rzeczy. Wyciek gazu. Dobrze, że wszyscy mamy maski przeciwgazowe, bo byśmy um... Nie mogę tego chyba w YouTubie powiedzieć. Na YouTubie. A jak mogę, to powiedzcie. Yy, no to widzowie, ocencie w ogóle tą bazę od zera do dziesięciu, a od jednego do dziesięciu chociaż. Yy, a my za chwilę wracamy. O, telewizor działa. O, już nie. Ej, widzowie, już przestało tak być. Pierwszy atak za nami. Jedziemy właśnie kupić. Chodź, yy, jedziemy, czekaj. Yy, później napiszemy tutaj schron i zawiadomimy miasto o tym schronie. To ja zaraz będę. A, i Mariusz zostaje, żeby to wszystko przypilnować bazę. Okej, to ja biorę z półek, co się tylko da, jedzenie, wszystko, co się tylko w- w- zmieści mi tutaj. Yy, szybko, muszę brać to, wszystko. Yy, coli trochę zostało, to bierzemy kole. Yy, czy pytacie się pewnie, czemu yy, Jacek został, no bo nie mógł pójść, musiał przypilnować furgona. Dobra, już nic nie ma. Nic a nic. No niestety, teraz wojna przy- ustała trochę. Yy, no ale chyba będzie niedługo kolejna fala. Okej, widzowie, wróciliśmy ze zwiat. Tak w ogóle na, wygląda nasz, yy, nasza baza. Mogliście sobie przystopować, jeśli nie, to przemińcie tak o ileś tam sekund, jak tam byliście. Wchodź tu, Jacek, do schronu. I mamy jedzenie trochę. Widzieliście, ja- jak się o nie męczyłem. Pooglądajmy T V-ka. Dzień dobry, proszę się ewakuować do schronów, to jest warunkowe normalnie, albo uciekać z miasta, ale powinniście bardziej walczyć o swoje, my tu mamy pożar. Yy, panie drugi redaktorze, jak, yy, do jakich schronów naj, yy, najlepiej uciekać?
I Striko zero trzy zero jeden.
I gamingowego Toma i Mariusz D D Z. Że yy, fajnie, że tak mówią, co nie? Wow, panowie, słyszeliście to? No, słyszałem. No i nasz bunkier, wow! A ja się z wami żegnam, widzowie. Naprawiliśmy ostatnio kabelki, kiedy was nie było. No i dziękuję za oglądanie. Pa, znaczy kabelki tutaj w schronie, y, jeśli chodzi o energię. Dzisiaj krótszy odcinek, ale to tyle, pa!
Pa, pa. Pa.